Ej, małpka, nudzę się, idziemy coś kraść? No spoko. Dobra, ale na razie chodź na balkon, bo muszę ochłonąć. Dobra. Na balkonie. No dobra, co, ochłonąłeś już? Nie, jeszcze daj mi chwilę. No dobra, ale no to weź się pośpiesz, bo zaraz zamkną bank i będziemy mieli okazję, żeby ten, żeby się tam wkraść i żeby jak nie, jak, to znaczy jak już od, y, nie zam, znaczy zam, znaczy jak jeszcze będzie otwarty bank, to wejdziemy tam, ukryjemy się gdzieś i zostaniemy tam na noc. Zostaniemy zamknięci w banku. No dobra, spoko. Nie no, co to jest jakieś zielone gówno na mnie spadło? To mnie przygniata. Co to w ogóle jest? To jest jakaś małpa zielona. Elo. Jestem kosmitek. Aha. Jak ty się tu znalazłeś? No nie wiem, bo ja jestem ogólnie z kosmosu i ten, no i... No i nagle mnie coś zniosło, kurde, tutaj i ja spadłem ogólnie X D. Aha, fajnie, chcesz dołączyć do naszego teamu, jak Janusz się zgodzi. <clears throat> No ja się zgadzam. O, to fajnie. No rel fajnie. To chodź z nami okraść bank. Spoko.